Najciekawsze fragmenty tej pierwszej części meczu to akcja zespołu Cracovii. Aleksandru Suworow strzela z dystansu.
Tak, ładna indywidualna akcja tutaj Suworowa. E, widzimy bierne zachowanie <laughs> przede wszystkim Grodzickiego. Dużo nie zabrakło.
Próbował Suworow, to sytuacja po rzucie rożnym.
Tak, dziecinny, dziecinny błąd tutaj Mierzejewskiego.
Niepewna interwencja Mierzejewskiego.
Mogło się to już zakończyć właśnie bramką.
Jankowski znalazł się w polu karnym i uderzał. Pamiętajmy, że ten rzut rożny był po tej sytuacji, kiedy to Wasiluk zagrał piłkę ręką, wybił piłkę ręką w polu karnym.
Tak, to też powinniśmy jednak zaznaczyć, to już powinien być rzut karny wcześniej.
Tu jeszcze Jankowskiemu się nie powiodło. Kolejna akcja Cracovii. Szeliga strzela z dystansu. Perdic interweniuje szczęśliwie.
Tak, ładna, ładny strzał Szeligi, to mogło zaskoczyć.
Znów krakowianie. Jest teraz Łukasz Mierzejewski z prawej strony. Dośrodkowuje. Znów interwencja Matko Perdicza, akurat przy tym strzale Ślusarskiego.
Tak, świetne, świetna interwencja. Przede wszystkim nie było łatwo akurat, bo był też troszeczkę zasłonięty, kilku obrońców było, więc świetna interwencja Perdicza.
Cracovia miała swoje okazje, no ale, ale bliżej ostatecznie zwycięstwa. Jak na razie po pierwszej połowie zdecydowanie chorzowski Ruch. Tu już Maciej Sadlok zaznaczył, że potrafi uderzyć z dystansu. Z tym strzałem Cabaj sobie jeszcze poradził.
Tak, tutaj przede wszystkim tu już na zamach ładnie wziął Maciek Sadlok i, i to tu musimy również pochwalić Cabaja. Krytykowaliśmy, że był troszeczkę winny przy tych dwóch bramkach, ale tutaj świetna interwencja e, jego.
Umówmy się, Radek, tak, tu jeszcze możemy pochwalić <laughs> Cabaja.
Dokładnie, dokładnie.
To była sytuacja trzy na trzy, trzech na trzech.
Tu była...
Kontratak Cracovii, za mocne zagranie Saidiego Ntiba Zonkidzy do Ślusarskiego. No i poradzili sobie z tym Sadlok do spółki z Malinowskim.
Tak, gdyby ta piłka może poszła po ziemi, to zdecydowanie lepiej miałby Ślusarski ją przyjąć od razu i oddać strzał.
No a tu proszę bardzo, tak wyglądała akcja Ruchu. Nic nie zapowiadało bramki. A tu Maciej Sadlok
Tak, ale proszę zwrócić uwagę, ta piłka leci, ona, ona wręcz płacze dla mnie, więc bo ona nie ma żadnej siły, ona jest lekko podkręcona, więc to nie było, to nie było dokładnie.
odbija się raz.
I, i, i tu praktycznie jest jego błąd, bo on też, no nieszczęśliwie trzeba powiedzieć, że też się poślizgnął, więc może nie miał tej możliwości jeszcze się wybicia w górę.
No ale to była czterdziesta druga minuta, padła bramka dla Cracovii, dla chorzowskiego Ruchu. A to była kołyska, proszę bardzo.
No ciekawe dla kogo.
O, może, może uda nam się to e, sprawdzić. Natomiast to już czterdziesta piąta minuta, właściwie doliczony czas gry. Krzysztof Nykiel mija łatwiutko, tak powiem, Wasiluka.
Tak, ale...
Wierna postawa Cabaja i z najbliższej odległości Maciej Jankowski.
No tak, i jeszcze tu Jarabica, proszę zwrócić uwagę na tym pierwszym słupku, on w ogóle nie próbował ją przeciąć, odpuścił ją wzrokiem i więc...
Dla Marcina Zająca podobno ta kołyska. Już dostajemy takie no i Ruch do przerwy prowadził dwa do zera.
Tak,
Cracovia rozpoczęła drugą połowę od licznych ataków, tak trzeba też powiedzieć.
Proszę bardzo, tu jest zagranie piłka Usaidiego Ntibazonkidzy, jeszcze szczęśliwie, szczęśliwie bardzo dla Cracovii od ręki Dudzica. Sędzia tego nie zauważył, podobnie jak zagranie ręką Wasiluka we własnym polu karnym w pierwszej połowie. No i uznał, uznał gola.
No dokładnie, tutaj błąd, naprawdę poważny błąd sędziego. Po raz drugi to, co powiedziałeś, i, i tutaj dużo szczęścia miał Saidi przy oddaniu tego strzału.
Mierzejewski, tu jeszcze Perdic sobie z tym strzałem poradził, ale tu już był po prostu bezradny. O właśnie, ta ręka Dudzica zmieniła, zmieniła tor lotu piłki, nie był w stanie skutecznie interweniować Matko Perdic. Od razu zresztą protestował chorwacki bramkarz Ruchu, na niewiele się te protesty zdały, no ale Ruch odpowiedział najlepiej jak mógł, Radek. To jest właśnie ta akcja.
Tak, Ruch poszedł za ciosem od razu i e, widzimy tutaj ładna, miękka wrzutka praktycznie Wojtka Grzyba, no i zejście praktycznie.
Co robił Mierzejewski w tej sytuacji?
No dokładnie, no zaspał.
Popatrz.
No. My musimy też od niego już więcej wymagać, już jest e, zawodnikiem reprezentacyjnym. E, świetnie to wykorzystał właśnie e, tutaj Janoszka, wszedł z drugiego słupka na, na, na pierwszy słupek, wyprzedził i tutaj miał troszeczkę szczęścia, że akurat ta piłka przy obronie Cabaja jeszcze przed nim praktycznie do niego doleciała i zachował się jak rasowy napastnik.
Janoszka. trzy do jednego dla Ruchu, tak było w sześćdziesiątej szóstej minucie tego spotkania. Tak cieszył się Łukasz Janoszka, no ale Cracovia jeszcze ostatniego słowa nie, odpo- nie odpowiedziała, nie powiedziała.
Tak, tutaj,
To osiemdziesiąta druga minuta. Tu jeszcze Perdic sobie poradził z Dudzicem przy dobitce Mierzejewskiego bezradny.
tak, tu przede wszystkim dobre rozegranie rzutu rożnego, dobre wejście Mariusza Sachy, który zszedł do środka, oddał strzał. Troszeczkę przypadku tutaj przy tym było. Dobra interwencja Perdicza, no ale niestety zabrakło asekuracji obrońców, a na, a na szczęście drużyny Cracovii Mierzejewski dobrze się znalazł i, no i ten błąd, który popełnił, został naprawiony.
W ten sposób tak padały bramki w tym spotkaniu. Teraz wracamy na płytę boiska.